2, jak poznałem mojego kolegę Mieszka. Ale przypomniało mi się, że dziadek powiedział mój, żebym sam wracał ze szkoły. Więc pożegnałem się z Mieszkiem i powiedziałem do jutra. Pa, Mieszko. Więc wracałem do domu i szłem sobie. Rozejrzałem się, przeszłem, poszłem. No i jestem. Przypomniało mi się, że dziadek powiedział, żeby się umyć. A już tylko jeszcze jedna klasa i będę kończył szkołę. Tak naprawdę to jestem w drugiej klasie. Dobra. Więc poszłem po braciszka. Braciszek był bardzo mały i poszłem po niego. Tak naprawdę nie mam młodszego brata, tylko starszego. I przypomniało mi się, że dziadek powiedział, że jeśli chcę, mogę zabrać jakiegoś kolegę. Więc zabrałem Mieszka. Chodź, Mieszko. Dobra. Poszliśmy do domku mojego się pobawić i pobawiliśmy się. Musiałam zakluczyć dom, bo nikogo nie było. Pooglądaliśmy telewizję z Mieszkiem. Szpital pooglądaliśmy. A, tak, dobra. O nie najstraszniejszy. Dobrze, dobrze. O, za darmo jest siłownia. Chodź, Mieszko. Idziemy na siłownię. Tylko zakluczę dom. Dobra. Chodź na rower mój. Bo mam rower. Właśnie zielony mam. Taki o. Mieszko nie... A no, zapomniałem, że ty ze sobą nie zabrałeś roweru. Ale chodź, Mieszko. O, jesteś tuż za mną. Dobra. Poszliśmy na siłownię. Tak naprawdę nie poszliśmy, ale ma być tak. No.
I zaparkowałem rower, przypiąłem do tej doniczki, choć siłownia jest chyba do góry. Poszliśmy, pobiegałem trochę, na drugiej bieżni trochę pobiegałem, robiłem brzuszki, napiłem się wody. Łatwo jest 50 gram. 4 kilogramy to ja mogę podnieść. 4 kilogramy. A Mieszko patrzył. Piłem sobie wódę, odłożyłem sobie i poszliśmy na jogę. Zapaliliśmy światło i robiliśmy jogę. I tak lewitowaliśmy, tańczyliśmy i tańczyliśmy. Kichnąłem i poszliśmy na jakiegoś burgerka. Zobaczyłem, że się pali. Nie było gaśnicy. O, czekaj, czekaj, widzę gaśnicę chyba. Chyba gaśnicę. Mam gaśnicę, Mieszko. Ugasimy ten pożar. Czekaj. Trzeba... O nie! Ja zapłonąłem! Fajny efekt. Tak naprawdę nie byliśmy na jedzonku. Musimy zmniejszyć. O, na 0. Nikogo nie było, więc zabraliśmy, zapłaciliśmy. Zabraliśmy sobie. Ja zabrałem sobie Sprite'a i kolę. Więc poszliśmy już. I Kręciliśmy w telewizji, na YouTube'a trochę pooglądaliśmy. Tak, widzowie, siemanko, siemanko. Zasubskrybujcie ten kanał oczywiście z dzwoneczkiem i łapeczką do góry. I piszcie w komentarzach, czy byliście kiedyś w kinie, bo ja byłem. 2 razy. I poszliśmy do tajnej bazy, bo sobie ją wykopaliśmy, bo znaleźliśmy właśnie łopatę i wykopaliśmy. O tu ją, ciu, ciu. Widzicie, wykopaliśmy ją. Więc weszliśmy też do bazy teraz. Poszliśmy tu. Pobawiliśmy się. Poszliśmy do domu mojego z Mieszkiem. No i tak się to skończyło. Nara!